Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w tak kolejnym odcinku ze shoppingu. Wiem, kolejny odcinek ze shoppingu to jest po prostu jakiś rekord, że ciągle są u mnie tylko shoppingi. Ale spokojnie, inne filmy na moim kanale będą. Więc no, w tym odcinku pokażę Wam akcesoria plus pet shopy. Akcesoria kupiłam na Amazon, a pet shopy kupiłam oczywiście na Vinted. Więc no, to by było na tyle z takiego wstępu. Najpierw zacznę oczywiście od akcesorii, a później od pet shopów. No dobra, więc zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc ta paczka z Amazon wygląda właśnie tak. Wiem, to jest ogromna paczka, całej nie widać, ale plus minus wygląda właśnie tak. I cóż, zaczynam ją otwierać. Dobra, już mam. Więc w tej paczce jest sztuczna trawa i szafeczka dla pet shopów. Kurczę, ale przez chwilę to syczało, jak jakiś, kurczę, ASMR trochę. Więc dobra. Więc ta trawa wygląda właśnie tak. O, taka trochę... Fajna ta trawa. I więc no, mniej więcej ta jedna z tych traw wygląda właśnie tak. To jest takie dziwne, wygięte, ale to będzie przykryte jedno na drugie, a będzie stał jakiś pet shop. Stoi!
Stoi. Nie opada.
Stoi. O, tak mniej więcej na trawie wygląda.
Więc wow. Więc tak właśnie wygląda. I kupiłam 10 jest tych sztuk, 30 na 30 centymetrów. Tył wygląda właśnie tak. I no, teraz zajmiemy się tym oto pudełkiem. O, właśnie tym. Tylko ciekawe, czy to będzie ta szafka, że trzeba samemu składać, czy już jest na gotowe. Dobra, jakoś otworzyłam. W sumie jak mi się podrze to pudełko, to nic się nie stanie i tak nie będzie mi potrzebne. W takim papierowym czymś jest. I uwaga, a drugą rzeczą jest taka urocza szafka. Okej, więc mniej więcej wygląda ta szafka, która tak właśnie wygląda. I powiem wam szczerze, że jest nawet bardzo ładna. I nawet można z nią tak zrobić, że mogę pomalować obojętnie w jakim kolorze chcę, ale nie będę malować, bo jak ja widzę w tym kolorze, to bardzo ładnie wygląda. I zobaczymy, jak wygląda w środku.
2000 years later.
Nie, okazało się, że nie idzie otwierać tej szafki, ale to nic, mi to nie przeszkadza, bo szczerze jak nieraz nagrywam kiedyś seriale albo short filmy, to nie nagrywałam takiego momentu, jak otwiera szafkę i bierze jakieś ubranie, tylko po prostu zrobię tak, że będzie tak robił i wybierze jakieś ubranko i ubierze, więc to mi nie przeszkadza. I tu też jest taka fajna dolna taka szuflada. Tak właśnie wygląda, jak już pokazywałam, tak od góry, pod spodem tak z tymi nóżkami. Tutaj jest taka naklejka, później ją odkleję. I tak właśnie wygląda szafeczka. No dobra, więc pora na pet shopy. Okej, więc mniej więcej wygląda ta paczuszka i zaraz ją otworzę. Dobra, tak będę wyciągać po kolei, żeby tak całkowicie nie rozwalić ani paczuszki, ani zawartości. Więc wyciągamy pierwszą lepszą rzecz z brzegu. Dobra, jednak jestem kołowrotem i wszystkie te mini paczuszki owinięte chusteczkami wyciągnęłam i będę jednak je losowo pokazywać. Więc może zacznę od tego zawiniątka. I uwaga, w pierwszym zawiniątku będzie Taka oto niebieska panda. O kurczę, ale szczerze, jak na takie chusteczki to jest porządnie zawinięte. O, taka urocza panda. Okej, więc tak właśnie wygląda panda. Jest po prostu przepiękna. Ma bardzo ładny brokat przy oczach. To jest moja pierwsza panda brokatowa. O ile jeszcze jakieś brokatowe pandy są. <laughs> Tak właśnie wygląda. Ma bardzo ładną kolorystykę. Bardzo mi się podoba. Posiada dziureczkę. I tak właśnie wygląda pierwszy pet shop. Dobra, więc pora na kolejne zawiniątko, a w kolejnym zawiniątku będzie wąż! Tak, to będzie mój drugi wąż w kolekcji.
Wąż rzeczny, tududu tududu jest niebezpieczny, tududu tududu jak cię chapnął, tududu tududu rzeczny wąż.
A więc ten wąż wygląda właśnie tak. Jak już mówiłam, jest już u mnie drugi w kolekcji. Tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę. I tak właśnie wygląda drugi pet shop. No dobra, więc pora na trzeciego pet shopa. A trzecim pet shopem będzie... Tak, to będzie ta pszczółka. Czy tam trzmiel, jak to tam woli. Kurde, aż mi zemdlała z wrażenia. I to jest oczywiście pszczółka. No dobra, tak właśnie wygląda. I to jest właśnie ta pszczółka, czy tam trzmiel, o którym wspomniałam też chyba w poprzednim shoppingu, gdzie pokazywałam tą ważkę, że najbardziej chciałam tą pszczółkę, czy tam trzmiela, jak to tam woli oczywiście, jak to mu wygodnie, z takimi skrzydełkami i w końcu go mam, o mój Boże, jest po prostu piękny i uroczo wygląda z tymi skrzydełkami. Tak właśnie wygląda, posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda kolejny pet shop. No dobra, więc pora na przedostatnie zawiniątko, a w przedostatnim zawiniątku będzie, tak już widać jego nogi i ogon. A tym pet shopem jest, kurczę, jak na papier jest dobrze zabezpieczone, nie wiem, czy już to mówiłam wcześniej, moja 3-sekundowa pamięć. To jest oczywiście ten kotek. Okej, a więc ten kotek wygląda właśnie tak i to jest u mnie chyba drugi w kolekcji. Mogę się mylić oczywiście, nie jestem dobra w zapamiętywaniu, jakie dane mam figurki, bo mam dosyć dużo. Więc tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda uroczy kociak.
No dobra, więc pora na ostatnie zawiniątko. Już się orientuję, co to będzie za pet shop. O, już widać włoski. I uwaga, teraz możecie zgadywać, co to będzie za pet shop.
Who's that Pokemon? It's Pikachu! It's
Smoczyca! Tak, smoczyca, która jest dość popularna u Rozu LPS jako idealna nauczycielka matematyki.
What? What the fuck?
A większość uczniów jest nienawidzonym nauczycielem, gdzie nawet niewinnych uczniów wysyła
do dyrektora! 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 Do dyrektora!
Więc tak właśnie wygląda pani Strusiowa, czy tam pani Struś, smoczyca słynna. Więc tak właśnie wygląda. A ogólnie u mnie to jest pierwszy kształt strusia, tak, bo żadnego strusia w kolekcji nie mam. Więc tak właśnie wygląda. Aż mi zemdlała. <laughs> Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda smoczyca. Możecie mi napisać na zdrowie. Z góry dziękuję. Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać oczywiście łapeczki w górę. Możecie też skomentować i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. I właśnie, jeżeli chodzi o te subskrypcje, to chciałabym, żeby to się zmieniło. A jeżeli o tą zmianę mi chodzi, to o to, że są widzowie bez subskrybenci 68%, a widzowie, którzy mnie subskrybują, to jest tylko 32%. Mam nadzieję, że dobrze popatrzyłam w te statystyki i mam nadzieję, że to się szybko zmieni, żeby więcej procent było na widzowie z subskrypcją niż odwrotnie. Więc jeżeli te osoby, co mnie oglądają, a nie subskrybują, to właśnie Was zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem i mam nadzieję, że to się zmieni. I no, też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą oczywiście na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!